Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat programu referencyjnego Tesli. Jak pewnie większość z Was wie, w Tesli funkcjonował program referencyjny. Polegało na tym, że w momencie, kiedy ktoś kupował Teslę, mógł wpisać sobie kod referencyjny osoby, która już posiadała Teslę. Dzięki temu zyskiwała różne rzeczy, jak na przykład ładowarki, jak na przykład felgi nowe lub też ostatnio się pojawiła możliwość uzyskania Tesli albo obniżki na Teslę. Ze względu na to, że Model 3 wszedł na rynek i dużo ludzi zakupiło Model 3, dosyć dużo myślę, że wymknęło się to spod kontroli Tesli, przez co w tym momencie Tesla musi około 80 Tesli Roadster rozdać za darmo. Pewnie ze względu na to niedawno Elon Musk ogłosił, że kończy się program referencyjny Tesli z początkiem lutego. Dlatego ja dzisiaj wstawiam ten film. Pod filmem znajduje się mój link referencyjny, kod referencyjny, więc jeżeli ktoś jeszcze do lutego może kupi Teslę lub nie kupi, jeżeli doceniacie moje filmy i moją pracę i trud włożony w to wszystko, możecie wpisać mój referencyjny kod. Będę wdzięczny, może jeszcze komuś się uda. Nigdy nie wstawiałem mojego linku, robię to po raz pierwszy, tydzień <laughs> praktycznie przed końcem tego całego programu, no ale może się uda, także zapraszam i przykro nam, że kończy się program referencyjny, ponieważ można było zawsze jakieś fajne, tak jak mówiłem, felgi dostać, no ale trudno. Mamy w zestawie dwa komplety, także i tak trzeci byłby zbędny. Więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia już za 2 dni w kolejnym filmie. Na razie, cześć!